Często spotykamy się z trudnymi pytaniami na temat naszej wiary. Dyskusje ze sceptykami przybierają zazwyczaj formę szermierki słownej, a nie wymiany argumentów. Z okazji zbliżającego się trzynastego już Dnia Papieskiego pod hasłem Jan Paweł drugi Papież Dialogu warto więc zadać pytanie. Pytanie więc brzmi, czy warto rozmawiać z niewierzącymi o wierze?
Z niewierzącymi trzeba rozmawiać o wierze chociażby z tego względu, że Ewangelia jest adresowana do wszystkich ludzi, wierzących i niewierzących. Chrześcijanie są powołani do tego, aby właśnie Boga miłującego człowieka przedstawiać każdemu człowiekowi. Wszystkim po prostu ludziom. Więc jeżeli ktoś jest niewierzący, to nie znaczy, że on nie ma prawa do miłości, do, do tego, żeby wiedzieć o miłości Bożej, że nie ma prawa do tego, aby słyszeć o tym, że Bóg rzeczywiście go umiłował, zbawił, przyszedł i go uczy, jak żyć, bo Ewangelia jest właśnie tą receptą na życie, przepisem na życie.
Czy zatem dyskusję tą można w ogóle nazwać dialogiem, czy są to po prostu dwa monologi?
Czasami rozmowa może być właśnie atakiem, taką wojną słowną, a czasami może być dialogiem. Rozmowa to nie, nie równa się dialog. Dialog rozpoczyna się, czy w zasadzie istotą dialogu jest to, żeby głosić prawdę, być w prawdzie przed drugim człowiekiem i drugi bardzo ważny, zasadniczy, można nawet powiedzieć, że to jest warunek, który kwalifikuje rozmowę do dialogu, że jest tam obecna miłość. Czasami więcej w dialogu można powiedzieć obecnością, yy, gestem i słowem, życzliwością, która w jakiś sposób jest czytelna, niekoniecznie poprzez wypowiedź.
A co jeśli się zderzają tam dwie prawdy? Bo rozmawiając z osobą niewierzącą, mamy różnicę już na poziomie znaczenia samych słów. Dla osoby niewierzącej śmierć to jest śmierć, to jest koniec życia. Dla osoby wierzącej śmierć to jest początek nowego życia. I skoro te dwie osoby, przecież one mają prawdę, tak? Wierzący przystaje przy swojej prawdzie, a niewierzący mówi, że prawdą jest to, co on widzi i postrzega. Więc jak, jak można te prawdy ze sobą zderzyć?
Prawda jest jedna. Prawda jest na tyle bogata, że jedno zdanie ludzkie, czy jedna wypowiedź ludzka, czy jedna nawet opinia nie jest w stanie tego tak wprost ogarnąć, żeby nie było można z tym dyskutować. Stąd my powie, powiemy, chrześcijanie powiedzą, że prawdą jest Jezus Chrystus. To jest najkrótsza definicja prawdy. No ale taka definicja może nie wystarczyć wielu, również wierzącym, że trzeba ją wyjaśnić, o co chodzi w tym, że ty mówisz, że Jezus Chrystus jest prawdą. I w tym momencie, gdyby niewierzący mi powiedział, że właśnie tego nie rozumie, wiedziałabym, od czego zacząć, żeby mu wyjaśnić, że rzeczywiście prawda, no tak brzydko troszeczkę zabrzmi, powiem, jest po mojej stronie, tak?
Jak zatem y, rozmawiać z niewierzącymi, żeby nie zaangażować się w taką walkę ideologiczną, żeby pozostać na tym, na tym motywowaniu się do szukania prawdy?
To, co już Pan zaczął. Trzeba najpierw ustalić, co rozumiemy przed, pod pewnymi pojęciami, na przykład śmierci, tak, na przykład prawdy. Bo jeżeli ja będę operowała jakimiś pojęciami, które znaczenie jest tylko mi bliskie, a niewierzący o tym nie wie, jak ja to rozumiem, on ma zupełnie inne pojęcie, powiedzmy śmierci czy cierpienia, no to my się nie dogadamy. Najpierw trzeba, zanim człowiek wejdzie rzeczywiście, albo być może to jest droga do dialogu, do pełnego dialogu, najpierw trzeba wejść w komunikację i się po prostu porozumieć, czyli ustalić pewne zakresy, co rozumiem przez dane pojęcie. I wtedy można ten dialog rozwijać w sposób taki czysty, już w pełni dialogiczny.
Warto angażować się mimo wszystko w ewangelizację niewierzących, mimo tego, że, że czasem napotykamy pewne blokady?
Na... Mogą być sytuacje takie, że ktoś definitywnie nie zgadza się na dialog z nami. W tym momencie dopiero dialog jest niemożliwy, ale to nie znaczy, że za dwa dni, że za rok, że za pół roku ten człowiek nie będzie gotowy do dialogu i w taki dialog nie wejdzie. Może nie ze mną, ale z kimś innym, kto podobnie jak ja reprezentuje wartości chrześcijańskie, wejdzie w ten dialog.
Dobrze, to na zakończenie spróbujmy ostatecznie rozwiązać jedną kwestię. Dlaczego ten dzień papieski nie mógł się nazywać Jan Paweł drugi papież rozmowy? Jaka jest różnica między dialogiem a rozmową?
Można byłoby też o papieżu powiedzieć, Janie Pawle drugim, że to jest też człowiek milczenia, co nie przekreśla, nie neguje bycia w dialogu. To jest człowiek, który milczy w odpowiedni sposób i który przekazuje wartości osobowe, siebie przekazuje drugiemu człowiekowi. Ktoś, kto dotknął Jana Pawła drugiego, był naprzeciwko niego, nie wiem, czy Państwo byliście tak blisko, żeby właśnie go dotknąć, doświadczył tego, na pewno doświadczył, czy przynajmniej większość ludzi doświadczyła tego, że Jan Paweł drugi jest człowiekiem, czy był człowiekiem wyjątkowym, że niepotrzebne były słowa, ale rzeczywiście, gdy człowiek był z nim blisko, przeżywał coś w rodzaju ubogacenia. Coś jakby coś rzeczywiście dostał, czyli coś się dzieje pomiędzy człowiekiem jednym a człowiekiem drugim, niezależnie od rozmowy, prawda? I na tym, co się dzieje, dopiero można mówić, że się rozwija dialog. Nawet jeżeli coś, coś w rozmowie nie wyjdzie, to jednak ta druga osoba, ponad siedemdziesiąt procent w komunikacji międzyludzkiej nie opiera się na słowie. To ten, ten, wtedy ten drugi człowiek rzeczywiście te wartości jest w stanie zobaczyć, przyjąć, zaakceptować i to jest prawdziwe sianie słowa, które jest Ewangelią.